Przyjęło się mówić, że hejt to rodzaj nękania, natomiast ja mówię wprost, że hejt to przecież przemoc, przemoc psychiczna, przemoc emocjonalna. W placówkach oświatowych typu szkoła oczywiście mówi się, że przecież wszyscy wiemy, co to jest hejt, wiemy, że to istnieje, natomiast nie, przecież nie w naszej placówce. A nawet jeżeli się pojawia w placówkach, no oczywiście szkoły nieudolnie do tego podchodzą wo- wobec całości systemu i ja tutaj pewne rzeczy jednak chcę nakreślić, że w momencie zaistnienia hejtu, czyli osoby, która właśnie obejmuje daną osobę, bądź jest to grupa osób obejmująca, ale jednak jest to rodzaj upatrywania sobie ofiary, czyli istnieje tutaj trójkąt, trójkąt dramatyczny, czyli ratownik, ofiara i sprawca. Oczywiście sprawca, yy, widząc yy, sytuację, doświadczając pewnych yy, sytuacji właśnie w obrębie na przykład systemu rodzinnego, wychodzi z pewnymi rzeczami w środowisku szkolnym, opatrując sobie daną osobę i wychodzi z założenia, że żeby nie być osobą, która zostanie zaatakowana, to sama ta osoba musi zaatakować i tak się aktywuje sprawca. I tak y, oczywiście zaczyna swoje zachowania y, i postawy y, hejterskie przejawiać wobec ofiary. Y, szkoły radzą sobie, ja bym powiedziała, dosyć nieudolnie. Przede wszystkim jednak jest ochrona sprawcy, natomiast nie ma tutaj żadnego zadbania wobec ofiary, która jest chociażby nękana. Więc tutaj bardzo duży problem oczywiście, jeżeli będziemy mówić o nastolatkach. Ja jestem za takim rozwiązaniem, że żeby powiedzieć komuś jedną rzecz źle, to trzeba powiedzieć cztery dobre. Więc taki rodzaj nietypowych, oczywiście wymodelowanych pewnych sytuacji, czyli jeżeli powiedzmy jest zawiadomienie o tym, że przecież właśnie dochodzi do hejtu w placówce typu szkoła, jest, jest ofiara, jest sprawca, oczywiście ja jestem za tym, żeby z, dosłownie zająć się wymodelowaniem takiej sytuacji, gdzie będą dwie osoby, czyli sprawca i ofiara, a przede wszystkim ofiara, wzięta pod uwagę i y, zatroszczona najlepiej i zapewnione to bezpieczeństwo właśnie, żeby do takiej sytuacji nie dochodziło. W związku z tym nie skupianie się na karze wobec sprawcy, tylko na tym, że jeżeli decyduje się na rodzaj nękania względem swojej ofiary, to później musi niestety dojść do takiej sytuacji, właśnie takiej mającej przede wszystkim na celu ukrócenie jednej rzeczy. Sprawca robiąc coś, czyli hejtując, nękając daną osobę, oczywiście ma z tego korzyści. A jakie? No, musi mieć korzyść, żeby stosować daną, daną postawę, dane zachowania przejawiać, tak?
Dlatego ma z tego korzyści. A jakie? Ano przede wszystkim szacunek z grupie rówieśniczej, oczywiście rodzaj autorytetu, rodzaj, że przecież jest to osoba, która faktycznie no nie można, tutaj ma taki rodzaj władzy sprawowanej, więc ma z tego zyski, więc te zyski po prostu muszą zostać rozpracowane. A jak? Ano tak, że przede wszystkim właśnie w momencie, kiedy dochodzi do tej sytuacji, szkoła ym, się dowiaduje, no to przecież nie skupiajmy się na tym, żeby kogoś ukarać, tam wzmacniać te niewłaściwe wzorce zachowań, tylko idźmy w stronę taką, że wtedy o, zatroszczmy się ofiarą, tak? Czyli dajmy poczucie, że po prostu my jako dorośli jesteśmy w stanie właśnie dosłownie takimi rzeczami y, y, wziąć i wziąć pod uwagę i przede wszystkim naprawić, jeżeli coś właśnie takiego się pojawia. Pierwsza rzecz to przede wszystkim też objęcie takiej i wsparcie i udzielenie takiej pomocy psychologicznej ofiarze. Natomiast w obrębie oczywiście takim systemowym i grupy rówieśniczej, to po prostu robimy taką sytuację, że jest sprawca i skoro, yy, yy, dajmy na to, jest dziecko wyśmiewane, tak, z, z, z uwagi na przykład na krzywy nos. No i dziecko oczywiście ma sytuację, że przecież krzywy nos, krzywy nos, krzywy nos, tak? No to w tym momencie właśnie w obrębie grupy rówieśniczej typu klasa osoba, która dokonuje takiej, tak, takiego, takiego jakby ataku słownego, czyli właśnie chce rodzaj takiego wzbudzenia przede wszystkim lęku i strachu u, u ofiary, tak? No to musi powiedzieć cztery dobre rzeczy, dobre w sensie dobry komunikat, komplement o tej osobie, którą tak w jakiś sposób nęka. Więc zastępujemy jeden zły komunikat, który właśnie niestety rani, rani bardzo tą osobę, cztery dobre. I w tym momencie jest jakby przepracowywanie tego, że osoba no, nie będzie się po prostu to opłacać, czyli nie będzie się opłacać robić coś, czyli nie rań i nie daj się zranić, czyli właśnie obejmujemy pomocą ofiarę, tak, żeby wzmocnić tutaj tą pewność siebie, potrafić sobie poradzić w momencie, kiedy jest ten atak, jest ten rodzaj właśnie pewnych zachowań prezentowanych przez sprawcę, więc tutaj jak najbardziej trzeba wejść w tą sytuację, żeby tutaj zdecydowanie popracować nad tą osobą, żeby umiała sobie poradzić w takiej właśnie takiej sytuacji. Ale druga sprawa, sprawca. Mówi jeden komunikat zły, to cztery mówi dobry, tak? W momencie właśnie grupy rówieśniczej, więc grupa rówieśnicza ma tutaj od razu informację, że się po prostu to nie opłaca, bo jeżeli ja powiem coś złego, czyli że ma ktoś krzywy nos, to potem będę musiał w jakiś sposób wychodzić z rzeczami na zasadzie mówienia coś pozytywnego o tej osobie. To są komunikaty dobre, właściwe. Więc skupiajmy się na tym, żeby zło zwyciężać dobrem, czyli na zło działamy dobrem, czyli jeżeli jest złe zachowanie, to nie skupiajmy się na złym zachowaniu, tylko skupiajmy się na tym, jak zbudować to dobre zachowanie, bo to drugie dziecko, które też jest sprawcą, czy nastolatek, no to też umówmy się, wychodzi z takimi zachowaniami, bo tam są pewne przyczyny, tam są pewne powody i dlatego to czyni. Natomiast trzeba my jako dorośli oczywiście zrobić tak, żeby właśnie wyposażyć dzieci, nastolatków i w ogóle, jeżeli to jest nawet hejt w miejscu pracy, czy, czy w ogóle doświadczamy pewnych rodzajów hejterskich w mediach społecznościowych, to wtedy też jest naprawdę wyposażenie siebie w taką możliwość zareagowania. Jest akcja, jest reakcja, więc nie czekajmy, reagujmy i powtarzajmy sobie, nie rań i nie daj się zranić, tak? Czyli nie rańmy, ale i też miejmy tarczę ochronną, żeby się właśnie nie dać zranić, bo ludzi, którzy chcą ranić, jest bardzo dużo, natomiast my musimy zadbać o siebie i wyposażyć też dzieci o te umiejętności.